Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym mam wielki zaszczyt i przyjemność podpisać umowę z panią prezydent Anną Mieczkowską, prezydent Kołobrzegu, dotyczącą praktyk z zakresu finansów i rachunkowości w Urzędzie Miejskim w Kołobrzegu. Bardzo się cieszę, proszę Państwa, iż ta umowa wypłynęła z inicjatywy pani prezydent i dziękuję za to. Kształcenie praktyczne i przygotowanie specjalistów w oparciu o kształtowanie kompetencji praktycznych w trakcie studiów to jest jeden z naszych podstawowych zasad kształcenia. Chcemy odpowiadać na potrzeby rynku pracy i już na etapie studiów budować kompetencje przydatne w dalszej pracy zawodowej. Bardzo dziękuję pani prezydent za tą inicjatywę i cieszę się, że będzie to nowe, ciekawe miejsce dla naszych studentów, spośród których wielu to mieszkańcy Kołobrzegu. Liczę na rozwój naszej współpracy i objęcie dalszych kierunków również możliwością odbywania praktyk czy w Urzędzie Miejskim w Kołobrzegu, czy w firmach w mieście Kołobrzegu. Dziękuję serdecznie, pani prezydent.
Cieszę się, że dzisiaj finalizujemy rozmowy, które prowadziliśmy od jakiegoś czasu i podpisujemy umowę dotyczącą współpracy. Współpracy polegającej na tym, że będziemy korzystali z uprzejmości studentów Politechniki Koszalińskiej, e, którzy będą wykonywali na rzecz naszego samorządu zadania, różne zadania. E, Cieszymy się, że, że jest wola ze strony uczelni, aby umożliwić zdobywanie praktyki, wiedzy, umiejętności w naszym Urzędzie Miasta. No i od, od stycznia, myślę, czy od drugiego semestru będziemy w stanie zagwarantować możliwość właśnie odbywania praktyk. Podpisujemy. Proszę.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dziękujemy.